Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Witam serdecznie wszystkich dzisiaj obecnych na uroczystości Dnia Patrona Szkoły. Witam serdecznie znakomitych gości. Nadaliśmy szkołom Zakładu Doskonalenia Zawodowego imię Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Wydaje mi się, że było to zaledwie wczoraj. Niestety obchodzimy już 10. rocznicę. Jest to okrągła rocznica, tym bardziej miło mi jest to zakomunikować. Jest to również zmiany w szkole, które powstały w tym okresie. Widać, że postać ta nie jest nam obojętna, przyniosła nam wiele sukcesów. Myślę, że również i zadowolenia dla nauczycieli, uczniów, dla nas wszystkich. Kamil Baczyński to również wybitny poeta okresu wojny, okupacji. To odważny, młody człowiek, żołnierz, uczestnik grup konspiracyjnych, wreszcie uczestnik Powstania Warszawskiego, który złożył najwyższą ofiarę, swoje życie w imię wolności. Jest to patriota, jest to również patron naszych młodych, patron naszej szkoły.
Wy dzisiaj macie swoje święto. Święto, bo macie wspaniałego opiekuna. Podążając na dzisiejszą uroczystość, z dumą patrzyłam na dostojny poczet sztandarowy, który zdobi i uczestniczy we wszystkich uroczystościach, które odbywają się w naszym mieście. Z dumą patrzyłam na Was, drodzy uczniowie, i patrzę, bo z wielką uwagą i skupieniem prezentujecie się na tej wspaniałej i niecodziennej uroczystości.
Wasze stroje już mówią o tym, że traktujecie ten dzień niecodziennie.
Wspominamy historię, bo 98 lat od urodzin naszego patrona, Kamila Krzysztofa Baczyńskiego, ale to jest właściwie ta przeszłość, która jest dzisiaj. Czyli wy podejmujecie jego ideały i ta historia tworzy się dzisiaj. Różnie o młodzieży mówią, a ja chcę powiedzieć, że młodzież obecna na tej sali i gdzieś indziej nie jest słabsza od tej młodzieży rocznika Kolumbów.
Patron to nie jest tylko nazwisko, to nie jest tylko nazwa, ale patron to jest charakter szkoły, osobowość szkoły, symbol szkoły, a także symbol jej ciągłości, tego, że szkoła trwa, jest i będzie. Macie to szczęście mieć wspaniałego patrona, o którym tutaj pan dyrektor tak pięknie mówił, a także inni moi przedmówcy. Młodego człowieka, który zginął w wieku 23 lat, gdy przeżył już pierwszą miłość, ożenił się, gdy życie było przed nim.
Należy podkreślić, że bardzo ważnym elementem życia społecznego jest to, że dba się o właśnie takie wartości jak honor, Bóg, ojczyzna, które to wartości ci młodzi ludzie będą przynosić w dorosłe życie, przekazywać swoim rodzinom, dzieciom, tak? Więc bardzo należy cieszyć się z tego, że w takich wartościach ci młodzi ludzie są edukowani i biorą w tym bardzo czynny udział.
Bo bogata, wieczna, nie zakwitła na krwawych rozednienia ranach. Miłość jak przystań spokojna, bliskością jest wieczna i jedyna, wzajemna, bez rany pozorna. Jak wody wiatrem oddychanie, tańczą panowie niewidzialni na moście bawi nią. Zielona starość jest w jej trawie, jak anemiczne poszli ciszy. Odetchnij drzewem, to usłyszysz, jak promień naprężony to, jak najcięższy wiatru gamie, tańczą liściaste suknie panie.
Jestem uczennicą technikum ZDZ-u. Jestem na logistyku. Moja kochana Soreczka Grażynka.
Przygotowałam na dzisiaj, na dzień otwarty, prezentację o zdrowym odżywianiu. Z tej okazji tutaj też dla młodzieży koktajl szpinakowo-bananowo-kiwi. I tutaj ekspozycje, które młodzież może obejrzeć. Przed chwilą mierzyłam ciśnienie, tak, w ramach jakby zdrowego stylu życia, no i kontroli tego.
Uczniowie ZDZ-u z reguły mają właściwe ciśnienie.
Tak, raczej tak, chociaż zdarzają się już przypadki nadciśnienia.
Podobała mi się szkoła, wyposażenie, nauczyciele. Nasłuchałam się dobrych opinii o tej szkole.
I dlatego decyzja, że będę się tu uczyła.
Tak, polecamy.
Znajdujemy się aktualnie w naszej pracowni komputerowej, wyposażoną w 15 stanowisk, na których uczymy przeważnie młodych uczniów, tak, do przygotowania zawodu technika informatyka. No, najciekawsze sprzęty na pewno dajemy możliwość programowania zarówno drukarek 3D, jak i takich robocików, tak, uczymy programować, uczymy tworzenia stron internetowych. Także zapraszamy. Jak wiemy, zawód informatyka jest na chwilę obecną zawodem dość poszukiwanym na rynku pracy, także mają dobry start.
Wchodząc tu do sali, to czuć już ten zapach smarów i części metalowych. Mężczyźni mają to do siebie, duże dzieci, lubią się bawić w takich zabawkach.
Tak, ale w tym zawodzie mamy w tej chwili i dziewczyny w klasach, które mówią, że z miłości dla samochodów przyszły tutaj się uczyć o nich. No, niestety wszędzie. A może stety.
A jakim idzie właśnie?
Powiem jedno, że one naprawdę przyszły się uczyć. Chyba nie chcecie być wymieniaczami części tylko mechanikami. A to jest różnica. Bo wymieniacz to pokaże jemu, odkręć te trzy śruby, włóż to części i będzie działało, prawda? To wymieniacz, to każdy zrobi. A wy chcecie być mechanikami. I tu, jeżeli będziecie chcieli, to zostaniecie nimi.
Kierunek jest od 5 lat. Zamiast książek są tablety.
W trzeciej klasie jest miesiąc warsztatów, które zapewnia nam szkoła, ewentualnie możemy sobie sami załatwić.
Po ukończeniu tego kierunku.
O, bardzo szeroka gama możliwości. Możemy pracować, nie wiem, na magazynach specjalistycznych, w jakiś wszystkim, co zajmuje się dystrybucją, produkcją, wszystkich tego działach towaru, jakby to nazwać.
Jeszcze, drogi kolego, Jak wygląda na przykład zarabianie pieniędzy w tym zawodzie?
Jeżeli jesteś naprawdę specjalistą, nawet 10 tysięcy.
Gdzie jestem?
Ja myślę, że w sercu szkoły, w bibliotece szkolnej, gdzie moc jest wiadomości zawartych w książkach, nie tylko w podręcznikowych, ale takich w literaturze do poczytania, w literaturze rozrywkowej, w literaturze młodzieżowej, z czego uczniowie chętnie korzystają. Nie tylko książką i nie tylko przedmiotem ogólnokształcącym czy zawodowym uczeń żyje w szkole. Tutaj możemy się pochwalić szeroką gamą, wyborem książek do nauki zawodów.
Zajęcie dodatkowe?
Tak, jest szereg zajęć dodatkowych. Może takich tradycyjnych nie będę wymieniała, powiem o tych takich nowych, tak innowacyjnych, nowych, na przykład jest koło wizażu, gdzie pani Basia Chmielowska prowadzi kółko takie, powiedziałabym, artystyczne, gdzie uczniowie malują siebie, malują modelki i to chwyciło i się przyjęło w naszej szkole.
Do fryzjerstwa nadal garną się bardziej dziewczyny niż panowie?
Bardziej dziewczyny niż panowie. Zawód, który cieszy się bardzo dużą popularnością. Zawód, który daje bardzo duże możliwości rozwoju, zarówno na naszym miejscowym tutaj rynku, jak i w dużych miastach jest zapotrzebowanie na bardzo dobrych fachowców i my tutaj takich fachowców kształcimy.
No to właśnie chciałem powiedzieć, że ci fachowcy wychodzą z murów ZDZ w Białej Podlaskiej. To, co przed momentem obserwowałem, to jeden z programów, który pomaga w nauce zawodu fryzjera.
Jest to jeden z programów, który pomaga, dzięki któremu uczą się nasi uczniowie doboru fryzur. Dysponujemy jeszcze wieloma, bardzo różnymi, najnowocześniejszymi sprzętami. Pracownie są doposażane na bieżąco, ponieważ jest to zawód bardzo dynamicznie rozwijający się i tutaj po prostu my musimy na bieżąco doposażać dzięki tym możliwościom, jakie daje nam szkoła. My, nauczyciele, mamy takie szerokie możliwości, jeśli chodzi o przekazywanie wiedzy uczniom, bo mamy na czym pracować.
I nie wiesz nic. I możesz ręce jeszcze zanurzyć w płynności rzeczy i rzeczy niepokój. Bo jest w tym jak w tworzeniu z marmuru drzew żywych, które się same ciosają pod ręką. Coś jak nieuchwycenie w locie złotej grzywy, jak opadanie smutne i jak ziemia piękna.